Witamy w naszej pracowni. Już w poniedziałek, dwudziestego pierwszego czerwca, będziemy świętować pierwszy dzień lata, ale nie tylko. W tym dniu obchodzimy również święto muzyki.
Ideą tego święta jest propagowanie muzyki oraz więzi międzyludzkich poprzez wspólne uczestnictwo osób w różnym wieku oraz o różnym statusie społecznym i pochodzeniu.
Podczas obchodów Święta Muzyki na całym świecie odbywają się niekomercyjne, często spontaniczne koncerty plenerowe w parkach, na deptakach, na ulicach, korytarzach, a nawet podwórzach.
Ciekawostką jest, iż pierwsza impreza poświęcona celebrowaniu muzyki odbyła się nad Sekwaną dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku.
Biorąc pod uwagę, że to wyjątkowe święto już w poniedziałek, postanowiłyśmy zbudować dla Was i dla nas coś związanego z muzyką. Ja zbuduję prostą gitarkę, a właściwie imitację gitarki. Kasia natomiast machinę, która po zaprogramowaniu będzie wygrywać melodię na instrumencie. A na jakim? Dowiecie się już pod koniec odcinka.
Najpierw tradycyjnie pokażemy Wam etapy powstawania naszych konstrukcji.